Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj porozmawiamy o najważniejszym i chyba najciekawszym elemencie sakramentu Eucharystii, mianowicie o przeistoczeniu. Zagadnienie 75. De conversione panis et vini in corpus et sanguinem Christi in octo articulos divisam. A więc o przemienieniu, przeistoczeniu chleba i wina w ciało i krew Pana Jezusa podzielone na 8 artykułów. Przechodzimy od razu do artykułu pierwszego. Utrum in hoc sacramento sit corpus Christi secundum veritatem. Czy w tym sakramencie prawdziwie jest ciało Pana naszego Jezusa Chrystusa? Oczywiście odpowiedź brzmi tak, ze względu na słowa Pana naszego Jezusa Chrystusa, który mówi, to jest ciało moje, jak również zapowiada ten sakrament w Ewangelii według świętego Jana po rozmnożeniu, po cudownym rozmnożeniu chleba, bardzo dokładnie tam to zapowiada, a więc wierzymy w to ze względu na słowa samego Pana naszego Jezusa Chrystusa. I święty Tomasz później podaje powody w tym pierwszym artykule, dlaczego jest to stosowne, aby w tym sakramencie naprawdę był obecny Pan nasz Jezus Chrystus. Mianowicie, podpunkt A, czy pierwszy powód, dlaczego jest to stosowne, jest to doskonałość Nowego Testamentu. Święty Tomasz tłumaczy, że w Starym Testamencie ofiary symbolizowały, zapowiadały mękę Pana naszego Jezusa Chrystusa. A w Nowym Testamencie powinno być coś więcej, z racji, że jest on spełnieniem wszystkich oczekiwań Starego Testamentu, powinno tam być coś więcej niż tylko symbol i wspomnienie. Dlatego jest to stosowne, aby w Eucharystii naprawdę był Pan nasz Jezus Chrystus. Drugi powód, dlaczego jest to stosowne, odpowiada to miłości Pana naszego Jezusa Chrystusa, którą widzimy we wcieleniu. Skoro Bóg oddaje się człowiekowi tak bardzo, że staje się jednym z nas, to jest to również stosowne, aby poszedł On jeszcze dalej. Odpowiada to tej miłości, którą już widzimy we wcieleniu, aby naprawdę ukryć się pod postacią pokarmu dla nas. Miłość, jak mówi święty Tomasz, szuka zjednoczenia i to jest sposób, środek do zjednoczenia naprawdę odpowiadający Bożej miłości. I trzeci powód, sprzyja to naszej wierze. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli, słyszeliśmy niedawno w Liturgii Świętej i tak jest właśnie w przypadku Eucharystii. Prawdziwa obecność ukryta pod postaciami chleba i wina to również sprzyja wierze, daje okazję do tego, żeby wierzyć w słowa Pana naszego Jezusa Chrystusa, który tak wyraźnie to potwierdził, że On naprawdę jest ukryty pod postacią chleba i wina.
Moje ciało prawdziwie jest pokarmem, a moja krew prawdziwie jest napojem, mówi Pan nasz Jezus Chrystus w Ewangelii według świętego Jana. Przechodzimy do drugiego artykułu. Ut in hoc sacramento remaneat substantia panis et vini post consecrationem. Czy substancja chleba i wina pozostaje w tym sakramencie? Tutaj zanim przejdziemy do omówienia tego artykułu, warto zrobić pewną uwagę wstępną, aby dobrze zrozumieć, o czym mówi święty Tomasz. Mianowicie święty Tomasz używa tu pewnych pojęć, które mogą być dla nas, dla współczesnych niezrozumiałe, nieoczywiste, mianowicie substancja i przypadłości. Czym u świętego Tomasza jest substancja i czym są przypadłości? A więc substancja rzeczy u świętego Tomasza jest to, można powiedzieć, istota rzeczy. Próbujemy opisać jakąkolwiek rzeczywistość z punktu widzenia filozofii, można w niej dostrzec te dwa elementy: substancja, przypadłości. Substancja jako istota rzeczy, czyli człowiek. Każdy z nas jest taką substancją i ta substancja ma pewne przypadłości, czyli ten człowiek ma długie, krótkie włosy, ma brązowe, niebieskie oczy, ma krótki lub zadarty nos i tak dalej. Substancja, istota rzeczy i przypadłości. Rzeczy, czyli przypadłości mogą się zmieniać, a substancja pozostaje taka sama. Normalnie tak człowiek właśnie ścina włosy, człowiek dokonuje jakiejkolwiek zmiany na swoim ciele i w ten sposób może zmienić jakąś przypadłość. Natomiast nie jest w stanie zmienić swojej substancji. A więc substancja, istota rzeczy, przypadłości są to te rzeczy, które są mniej, zdecydowanie mniej istotne, które łatwo mogą ulec zmianie. I teraz drugi artykuł, czy substancja chleba i wina pozostaje w tym sakramencie, czyli czy sama istota rzeczy pozostaje po konsekracji właśnie w sakramencie Eucharystii. Święty Tomasz mówi, że jeśli twierdzilibyśmy, że w sakramencie Eucharystii pozostaje substancja chleba i wina, oznaczałoby to zanegowanie prawdziwości tego sakramentu. Oznaczałoby to zanegowanie tego, że Pan nasz Jezus Chrystus prawdziwie jest pod postacią chleba i wina. A więc musi ich tam już nie być. Ta substancja, istota rzeczy musi ulec już zmianie. I święty Tomasz mówi, że coś może się pojawić tam, gdzie go wcześniej nie było, poprzez ruch albo poprzez zmianę czegoś w coś innego. Na przykład, przykład, który sam święty Tomasz podaje, to jest ogień i dom.
Aby w domu pojawił się ogień, można ten ogień wnieść, czyli jest to ta zmiana poprzez ruch, jak również można ten ogień rozpalić w samym domu, a więc to byłaby ta zmiana poprzez właśnie zmianę coś w coś innego. Rozpalenie ognia jest formą pewnej zmiany poprzez oddziaływanie, poprzez temperaturę dochodzi do pewnej zmiany w czymś, na co próbowaliśmy oddziaływać. A więc obecność Pana naszego Jezusa Chrystusa nie może być spowodowana ruchem. Nie chodzi o to, że Pan nasz Jezus Chrystus przemieszcza się, aby dotrzeć do tych postaci chleba i wina. Święty Tomasz podaje proste przyczyny. Ruch oznaczałby, że Pan nasz Jezus Chrystus musiałby już przestać być w niebie. Ruch zakłada, że człowiek przemieszcza się z jakiegoś punktu do jakiegoś innego punktu, a więc nie ma go tam, gdzie był wcześniej. Jak również nie odbywa się w tym samym momencie, dokładnie w tym samym momencie, w zupełnie innych kierunkach. W przypadku Eucharystii tak właśnie jest, a więc ewidentnie nie jest to zmiana, która byłaby ruchem, a więc musi być to zmiana, która następuje poprzez przemienienie, poprzez przeistoczenie. Będzie później święty Tomasz wyjaśnił, co to znaczy, a więc poprzez jakieś oddziaływanie, które spowoduje zmianę czegoś w obecność, rzeczywistą obecność Pana naszego Jezusa Chrystusa. I święty Tomasz zwraca na to uwagę, że właśnie to odpowiada słowom Pana Jezusa. To jest ciało moje. On nie mówi, tu jest ciało moje, jakby wskazywał, że ukrywa się pod jakąś rzeczą, a to jest ciało moje, czyli ten chleb już jest całkowicie ciałem Chrystusa. To faktycznie jest ciało moje. On nie jest tylko w jakiś sposób ukryty za jakąś rzeczywistością, on faktycznie rzeczywiście jest tam obecny. To jest ciało moje, tak mówi Pan nasz Jezus Chrystus w trakcie ostatniej wieczerzy. Artykuł 3. Utrum substantia panis vel vini post consecrationem huius sacramenti annihiletur. Czy substancja chleba i wina po konsekracji zostaje unicestwiona? Święty Tomasz, tutaj odpowiem tylko bardzo krótko, odpowiada, że nie unicestwiona, a właśnie przemieniona. Dochodzi do jej zamiany na tą obecność Pana naszego Jezusa Chrystusa. Jak to się dokładnie odbywa, będziemy za chwilę słyszeli, co święty Tomasz o tym mówi. Artykuł 4. Utrum panis possit converti in corpus Christi. Bardzo ważny artykuł. Czy chleb może być przemieniony, może być przeistoczony w ciało Pana naszego Jezusa Chrystusa? Czy chleb może stać się ciałem Chrystusowym? Decydujące pytanie właśnie w zagadnieniu Eucharystii Świętej. Tutaj znowu będziemy potrzebowali pewnych filozoficznych wyjaśnień. Mianowicie święty Tomasz odpowiada, że stworzenie może zmieniać tylko formę, nadając tej materii nową formę. W jakim sensie? Otóż Musimy wyjaśnić, co to jest materia i forma. Znowu mamy filozoficzne spojrzenie na rzeczywistość, próbę opisania każdej rzeczy i święty Tomasz zauważa tutaj za Arystotelesem, że możemy w każdej istniejącej rzeczy, każdej materialnej rzeczy, przynajmniej przy tym pozostańmy, możemy wyróżnić materię i formę. Materia jest oczywiste, czynnik materialny, i forma, czynnik formalny. To, co będzie bardziej istotne, to, co decyduje, że ta materia jest właśnie czymś, a nie czymś innym. Wyjaśnimy na przykładzie. Mamy drzewo. Ono jest złożone z pewnej materii, różnorakiej materii i jednocześnie to nie jest tylko jakaś taka bezładna kupa materii, która leży, tylko ona jest w jakiś sposób uporządkowana i to święty Tomasz nazywa za Arystotelesem formą, czyli to drzewo ma pewną materię i formę właśnie tego bycia drzewem. I teraz jeśli drzewo zostanie ścięte i z tego drzewa zostanie wykonana jakaś figura, ta sama materia, czy część tej materii tego drzewa zostanie wykorzystana, przetworzona w coś innego i poprzez działanie człowieka ta materia otrzyma nową formę i stanie się na przykład figurą świętego Józefa. I w ten sposób człowiek nadał tej materii nową formę. I tak samo można opisać każdą materialną rzeczywistość w przypadku człowieka. To jest ten ciekawy przypadek. Materia to jest oczywiste nasze ciało, natomiast formą człowieka jest jego nieśmiertelna dusza, która sprawia, że właśnie ta materia faktycznie jest tą materią, jest ciałem ludzkim, że ta materia staje się człowiekiem właśnie poprzez formę. A więc element materialny i formalny. Formalny tutaj nie postrzegajmy tego jako taki prawny, tylko formalny, ten formujący, ten, który naprawdę formuje, ten, który nadaje kształt. Element materialny i formalny. I człowiek właśnie oddziałuje poprzez zamianę jakiejś formy. On oddziałuje bezpośrednio na materię w ten sposób, że przygotowuje ją do przyjęcia jakiejś nowej formy, właśnie na przykład ścinając drzewo i później rzeźbiąc w niej jakąś figurę, czyli potrafi zmienić tą formę, wykorzystać tą materię, czy też oddziałując na materię, zamienić tą formę i w ten sposób jakby zamienić zupełnie jedną rzecz w drugą. Natomiast w ten sposób oddziałuje człowiek. Natomiast Bóg jako czysty akt, to znowu pewne potrzebne są filozoficzne wyjaśnienia. My jesteśmy złożeni z możności i aktu, to znaczy każde stworzenie może być czymś innym, może coś zrobić. Ja mogę pójść krok do przodu albo krok do tyłu, ale I tylko część tych rzeczy zostanie faktycznie wprowadzona w rzeczywistość, stanie się aktem. Mamy pewną możliwość zrobienia czegoś i tylko część tych rzeczy zostanie zaktualizowana, czyli stanie się faktycznie rzeczywistością. Natomiast w Bogu nie ma żadnego złożenia z potencjalności i aktu. On jest czystym aktem, czyli jest pełnią bytu. Nie ma tam możliwości żadnej zmiany. Jest po prostu pełnia, czysty akt, który jest w stanie oddziaływać nie tylko tak jak my oddziaływujemy, że wpływamy na to, na przykład właśnie drzewo, rzeźbiąc tą figurę, tylko jest w stanie dokonać zmiany w jednej chwili samej istoty rzeczy, samej substancji rzeczy i właśnie taką zmianę nazywamy przeistoczeniem, transsubstancjacjo, trans i substancja, zmiana substancji, zmiana istoty rzeczy w jednej chwili. Oczywiście taka czynność wymaga wszechmocy i dlatego tylko Bóg może jej dokonać. A więc taka zmiana chleba w ciało Chrystusowe oczywiście przerasta możliwości jakiegokolwiek stworzenia i tylko właśnie czysty akt, tylko pełnia bytu może dokonać tak gwałtownej, tak wyjątkowej, tak cudownej zmiany. Artykuł 5. Utrum in hoc sacramento remaneant accidentia panis et vini post consecrationem. Czy w tym sakramencie pozostają przypadłości chleba i wina? Oczywiście już po konsekracji. Również bardzo ważne pytanie. Przypadłości, czyli to, co bezpośrednio dostrzegamy. Przypadłości, czyli masa, wielkość, rozmiar, smak, to wszystko są przypadłości. To jest to, co odbieramy bezpośrednio, przez co poznajemy substancję, czyli istotę rzeczy, na co też jesteśmy w stanie bezpośrednio wpływać. I oczywiście, jak widać, tak, przypadłości pozostają. I masa, i rozmiar, i smak, i zapach chleba i wina pozostają po konsekracji. Tutaj nie dokonuje się żadna zmiana. I święty Tomasz mówi, jak widać, pozostają i wyjaśnia, dlaczego jest to stosowne. Po pierwsze, przepraszam, strasznym byłoby dla człowieka, mówi święty Tomasz, spożywać ludzkie ciało, pić ludzką krew. Po drugie, byłoby to powodem szyderstw ze strony pogan, którzy szydziliby, że chrześcijanie są kanibalami. I po trzecie, jest to również stosowne, bo próbuje to naszą wiarę. Dzięki temu mamy okazję dać dowód naszej wiary. Nie widzimy, a wierzymy. Dlatego jest stosowne, aby te przypadłości chleba i wina pozostały w Najświętszym Sakramencie. Artykuł 6 jeszcze głębiej wchodzi w zagadnienie substancji chleba i wina, która zostaje przeistoczona. Jest on trudnym artykułem, zbyt skomplikowanym, żebym był w stanie go tutaj w tej bardzo krótkiej formie, jaką mamy, dosyć w sposób prosty i przystępny przedstawić, dlatego nie będę go omawiał, podobnie jak artykułu 8. Są to już rzeczy dużo trudniejsze i wymagające dużo wiele wyjaśnień, których i tak już w tym odcinku było całkiem sporo. Artykuł 7. Utrum ista conversio fiat in instanti. Czy to przeistoczenie, ta zmiana odbywa się w jednej chwili, in instanti? Święty Tomasz odpowiada, oczywiście tak, odbywa się przeistoczenie, odbywa się w jednej chwili i mówi on, że pewne takie zmiany mogą odbywać się, czy w sposób dłużej, mogą trwać dłużej ze względu na. Pierwszy punkt to jest, może się tak zdarzyć, gdy forma docelowa jest stopniowalna. O co chodzi? Forma docelowa, na przykład zdrowie. To jest rzecz stopniowalna, można mieć go mniej lub więcej. I tak człowiek, powracając do zdrowia, robi to zwykle powoli właśnie, to jest stopniowalne. I oczywiście w przypadku przeistoczenia ta forma docelowa, czyli rzeczywista obecność Pana naszego Jezusa Chrystusa, nie jest stopniowalna. Nie może on substancjalnie, istotowo być mniej lub bardziej w danym miejscu. Tam musi to być nagle, to znaczy najpierw go nie ma, a później jest. Nie ma tutaj żadnej stopniowalności. Druga możliwość, która może spowodować, że zmiana trwa dłużej, to jest konieczność przygotowania materii na przyjęcie nowej formy. Na przykład, jeśli chcemy podpalić drewno, potrzebujemy najpierw je ogrzać. Gdy ono jest mokre i zimne, nie jest w stanie przyjąć od razu tej właśnie nowej formy, czyli tutaj tego płomienia. Musi najpierw ogrzać się do pewnej temperatury, materię należy przygotować i w przypadku przeistoczenia, gdzie dochodzi do zmiany samej substancji, nie ma potrzeby, żeby materię w jakikolwiek szczególny sposób przygotowywać, bo nie ma żadnego stosownego przygotowania. Tutaj dochodzi do zmiany, można powiedzieć, na poziomie samej istoty rzeczy. My nie jesteśmy w stanie zrobić tutaj żadnego stosownego przygotowania. Materia nie może być w żaden sposób przygotowana. Bóg musi tutaj zadziałać swoją wszechmocą i dochodzi wtedy do natychmiastowej zmiany. Tutaj od razu trzeci punkt, dlaczego pewne zmiany mogą być odciągnięte w czasie. Otóż trzeci punkt, może tak być, gdy nie wystarcza siły, możliwości temu, który chce dokonać tej zmiany. Znowu w przypadku tego płomienia na przykład, zadziałanie na takie drewno w jednej chwili ogromną temperaturą faktycznie może doprowadzić do praktycznie natychmiastowego rozpalenia tego drewna. Natomiast jeśli mamy tylko zapalniczkę, no to będziemy musieli takie drewno dosyć długo podgrzewać, zanim się ono rozpali, a więc moc jakby samego działającego ma tutaj wpływ. No i oczywiście wszechmoc Boża sprawia, że to przeistoczenie odbywa się w jednej chwili, a więc ewidentnie musi się ono odbywać in instanti, jak mówi święty Tomasz, czyli w jednej chwili. Tyle jeśli chodzi o to zagadnienie 75. w sumie teologicznej świętego Tomasza. Zapraszam na kolejne odcinki, czytając świętego Tomasza. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.